Spodnie i kurtka Fox Rage Pro Series Stash Waterproof. Najnowsze stylowe i funkcjonalne wodoodporne ubrania na każdą pogodę. Doświadczony łowca drapieżników doceni te oddychające, lekkie i wodoodporne ubrania zarówno podczas mrzawki, jak i ulewy. Wodoodporność 10 tysięcy. Oddychalność 15 tysięcy. Najnowsza stylowa bluza techniczna z kapturem dla zapalonych spinningistów. Bluza Pro Series Hoodie została opracowana, aby zapewnić bezkonkurencyjną oddychalność i walory użytkowe. Jest to możliwe dzięki lekkiemu materiałowi, który utrzymuje stały obieg powietrza i zapewni Ci przyjemny chłód i suchość podczas holu kolejnego okazu. Nowe spodnie Pro Series Soft Shell Trousers, wykonane z ekspercką precyzją, zapewniają bezkonkurencyjną praktyczność i nieograniczoną mobilność. Wyposażone w 4 bezpieczne kieszenie zapinane na zamek. Najnowszy dodatek do naszej szerokiej oferty podbieraków. Te magnetyczne podbieraki o krótkich rękojeściach są niezwykle uniwersalne i mogą być używane zarówno podczas brodzenia, jak i łowienia z łodzi. Pływająca konstrukcja z mocnym magnetycznym mocowaniem na górze i na dole, z przykuwającą uwagę czarno-czerwoną gumowaną głęboką siatką bezpieczną dla ryb. Podbieranie Twojego kolejnego okazu stanie się łatwiejsze dzięki udoskonalonym podbierakom Speedflow. Te niezawodne podbieraki mają sztywną aluminiową ramę, która jest mocna i lekka. Cechują się wygodną, pływającą konstrukcją i komfortową w chwycie rękojeścią. Legendarna przynęta Replicant Wobble jest teraz dostępna w trzech nowych kolorach. Specjalnie zaprojektowane do łowienia w czystych i poddanych presji wędkarskiej wodach, gdzie szczupaki już wszystko widziały, a Ty będziesz miał nad nimi przewagę. Ghost Ayu, Silver Ghost i Golden Perch. Niezwykłe nowe dodatki do uznanej serii Replicant Jointed. Te trzy wersje kolorystyczne zostały zaprojektowane przez ekspertów do wabienia dużych, ostrożnych szczupaków w przejrzystych i obleganych wędkarsko wodach. Ulepsz swoje łowienie dzięki trzem wersjom kolorystycznym kultowej przynęty Pro Shad. Niezależnie od tego, czy łowisz w czystej wodzie, czy też próbujesz skusić wybredne drapieżniki na łowiskach o dużej presji, te łowne, stonowane wersje kolorystyczne muszą znaleźć się w Twoim pudełku, gdy wybierasz się na szczupaki, okonie lub sandacze. Zyskaj przewagę nad dużymi rybami dzięki najnowszej 18-centymetrowej wersji legendarnej przynęty Zander Pro Shad. Dzięki charakterystycznej pracy korpusu i szybkiej pracy ogona, ta 18-centymetrowa wersja jest idealnym celem dla drapieżników z dużym apetytem. Dostępna w czterech sprawdzonych i łownych kolorach.
Złów swój kolejny okaz dzięki trzem nowym kolorom przynęty z serii Super Slick Shad. Nasz zespół dodał swoje najlepsze kolory do tej niezwykłej przynęty, abyś miał jeszcze więcej opcji do łowienia. UV Goldie, UV Pike, UV Red Wake. Dostępne w trzech rozmiarach 18, 23 i 28 cm. Ciężki ogon dla bardziej dynamicznych ruchów, duże oczy jako celownik, wcięcia w korpusie do zbrojenia bezzaczepowego.